Siemaneczko, z tej strony Amator. W tym materiale pokonam Lilith. Będę starał się pokonać Lilith, bo nie ukrywam, że nie jest to pierwsza moja próba dzisiaj na niej. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Zaraz wam powiem generalnie, o co chodzi z tym buildem. Zwiększyłem tutaj totalnie obrażenia na bossów, żeby jak największe obrażenia mieć w pojedynczy cel, ale nadal być tą konfiguracją, o której wstępnie mówiłem, czyli tymi obrażeniami z upływem czasu. Więc tutaj nie ma jakby zmiany w zasadzie działania buildu. Oj, oj, oj. No nic, nie uda się wam to za każdym razem na czarodziejce, na pewno nie, nie na tej. Tych obrażeń tutaj nie ma aż tyle, żeby ją zabijać na jednego hita. Może zrobię inną konfigurację, która będzie takie coś robić, nie jestem jeszcze pewien. W każdym razie tych obrażeń tutaj na pewno nie brakuje. Jesteśmy w stanie to zrobić. Ja wczoraj ją zrobiłem pierwszy raz na transmisji live, dopiero za jakąś 90. próbą. Tylko że wczoraj, od razu wam powiem, że wczoraj miałem dużo słabszą, dużo słabszą postać. Z tego względu, że od wczoraj troszeczkę zmieniłem po prostu konfigurację. Też warte nadmienienia. Teraz jak ona będzie skakać, to w tym momencie możemy fajny trik, tak jak widzieliście. Postaram się wam to zaraz pokazać, jeżeli będzie oczywiście możliwość. Pokażę wam, o co chodzi w tym triku. Oj, nie udało się. Beznadziejnie, beznadziejnie to rozegrałem. W momencie, kiedy ona spada na dół, czarodziejką jesteśmy w stanie kliknąć teleport. W odpowiednim momencie unikniemy obrażeń po prostu, jeżeli to zrobimy. Nie potrzebujemy ściany tarczy płomieni. Możemy to uniknąć za pomocą teleportacji, co pewnie jeszcze zobaczycie w tym materiale. Jeżeli nie, no to po prostu w momencie, jak ją pokonuję i będę czekał na drugą fazę walki z nią, to po prostu wam wtedy to wkleję, żebyście wiedzieli, o co chodzi dokładnie. Teraz widzieliście? O to chodziło właśnie. Jeżeli dla kogoś nie jest to widoczne, to po prostu znowu to zrobiliśmy. Tak chciałem wam pokazać tylko, bo miałem ścianę płomieni dostępną, ale chciałem wam pokazać, że nie jest to jakby przypadek, można się tego nauczyć po prostu.
Teraz jak jest przerwa, to dam wam w zwolnionym tempie myśl tego, o co w tym chodzi. W momencie, kiedy ona spada, zadaje obrażenia na obszarze. Jeżeli ona spada, my użyjemy teleportu, obrażenia wejdą w ten obszar i my się dopiero pojawiamy. Nasza postać jakby znika z mapy na chwilę i tym zaklęciem idzie uniknąć wielu rzeczy. Na przykład w dungeonach jesteśmy w stanie nawet uniknąć tej kopuły, która się pojawia, ta kopuła i ten piorun, który z nieba leci, to nawet tego jesteśmy w stanie uniknąć. Jeżeli tam jest to trochę trudniejsze do zrobienia niż tutaj, bo tu wydaje mi się, że jest to dość, dość proste. Jest ten taki delay trochę na tych obrażeniach. Tu ją teraz podpalamy. Może się uda. Byłoby fajnie, nie ukrywam. Udało się. Mamy to, panowie, na wizji, jakby niby live, ale wrzucam wam ten materiał. Chciałem to mówić, chciałem ją pokonać jakby z takim komentarzem live. Więc teraz może do tego, co tu jest najważniejsze aktualnie. Hełm na meteoryt fajnie, jakby miał szczęśliwy traf duży. Mi akurat wypadł wczoraj maksymalna, maksymalna rolka. I powiem wam, że z lodowej bestii ten hełm leci. Dodatkowo wypadł mi pierwszy taki hełm po jakichś 6-7 bestiach zabitych, a następny dopiero po zabiciu 25 czy tam 30, coś około, więc może to było tak, że miałem szczęście na początku albo pecha później, że po prostu taki był przestrzał, że na 5, powiedzmy na 6 prób wypadł mi jeden, a na 30 ileś wypadły mi dwa. Więc po prostu jest to RNG. Ten hełm warto mieć z szczęśliwym trafem jak najwyższym. Wiadomo, piętno duszy, szczęśliwy traf, w rękawiczkach szczęśliwy traf, tybalty do dungeonów mogą też się nadać, ale będzie trochę mało defensywy. W każdym razie tutaj się przydały, bo większe obrażenia mamy. ESU są tutaj bardzo istotne. Dużo więcej mamy szansy na trafienie krytyczne. Nie wiadomo, nasze obrażenia w czasie nie zadają obrażeń krytycznych, ale X-Fal w momencie, kiedy wybucha, jest już w stanie wywołać te obrażenia krytyczne. I jak mamy sady ESU, to dużo częściej będą te obrażenia krytyczne od niego. Dzisiaj udało mi się walnąć z niego, nie wiem czy na tej próbie, którą wam tutaj pokazywałem, ale największe obrażenia jak na razie z tego X-Fala, z pojedynczego wybuchu, tutaj na tej walce z Lilith, to były na tym, co tutaj teraz widzicie, 4 miliony. 4 miliony. Wybuch za 4 miliony widziałem.
W każdym bądź razie różdżka, no to tutaj raczej nie ma ten. Ogólnie jak ktoś będzie chciał zobaczyć te itemy, to sobie niech dokładnie zatrzymuje w danym momencie, bo ja nie będę ich aż tak omawiał, bo nie chcę, żeby ten materiał nie wiadomo jak długi był. Więc po prostu jak ktoś jest ciekawy, jakie tu mam afiksy, żeby takie obrażenia zadawać i jakie mam aspekty, to może sobie zobaczyć, zatrzymać w poszczególnych sekundach i będzie wiedział. Wiadomo, że wszędzie chcemy mieć szczęśliwy traf, bądź szczęśliwy traf, kiedy mamy barierę i to nam dużo da. Najważniejsze tutaj jest, tak jak mówiłem, ten hełm na meteoryt z wysokim, szczęśliwym trafem, jak i również z czasem odnowienia, tak? Czas odnowienia też tutaj jest bardzo istotny i czas odnowienia naszego czasu rzucania tych ładunków, tak? Dwa ładunki o czasie odnowienia 7,5 sekundy. Jakbyśmy mieli 6 sekundy, to by było jeszcze lepiej. No ale wiadomo, że 7,5 to i tak jest bardzo dobrze, bo wcześniej miałem 11 na tym pierwszym, który mi wypadł. Kolejnym ważnym itemem, może nawet i ważniejszym, jest X-Fal. Z tego bierze się tak naprawdę na bossach z 50% naszych obrażeń albo i więcej. Zależy, ile razy ten X-Fal po prostu wybuchnie, ale z tego bierze się najwięcej mocy tej czarodziejki. Na bossach to na pewno. Więc to jest bardzo istotne. I również szczęśliwy traf na nim. No i wiadomo, tutaj też szczęśliwy traf i szczęśliwy traf, kiedy mamy barierę. Wszędzie szczęśliwy traf, gdzie chcemy, gdzie możemy, tam mamy. Tu możecie sobie pozatrzymywać oczywiście w tych sekundach, co mówiłem. Dodatkowo Seneszal został tu przerobiony na walkę z bossem, żeby jak największe te obrażenia zadawać i żeby jak najwięcej nam tych obrażeń dodawać, tak? Czyli też przejadę sobie przez te moce, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Tak, tam był kamień, który zwiększał nam szansę na trafienie krytyczne. Jest to też dość istotne. Tutaj raczej nie ma skomplikowanych rzeczy. Ten kamień mogłem jeszcze zmienić na jakiś inny, ale nie wiem, czy jakiś inny teraz tak na szybko dałby mi cokolwiek. W każdym bądź razie możliwe, że dzięki temu umocnieniu czasem te duszki mnie na jedno uderzenie nie ściągały. To te kamienie też już macie tutaj pokazane. To wszystko jest zrobione tylko i wyłącznie na tego bossa. Oczywiście idzie tym czyścić też dungeony, ale na setki dungeony, żeby biegać bez problemu, trochę inne uzbrojenia będę chciał założyć i zapewne wrzucę wam taki filmik. I jeżeli ktoś jest zainteresowany omówieniem tego buildu, takim szerszym, w całości po polsku, a nie przez stronkę, tak jak to robiłem przed startem sezonu, gdzie ten build polecałem, bo jest on praktycznie odwzorowaniem. Wiadomo, że przerobiony jest trochę teraz na bossy.
to dajcie znać w komentarzu po prostu, czy ktoś taki build chciałby mieć omówiony w całości po polsku, tak już, że tak powiem, tak jak ja to robiłem wcześniej, że odpalam sobie kamerkę po prostu i przez pół godziny będę mówił o buildzie. Jeżeli ktoś taki filmik będzie chciał zobaczyć, czy chce zobaczyć to omówienie buildu, to dajcie znać w komentarzu, ponieważ no nie ukrywam, że pół godziny czy godzinę mówienia o buildzie, to nie wiem, czy po prostu jeżeli nie ma jakiejś większej ilości osób, która chciałaby taki build zobaczyć, omówiony, bo czegoś tu nie rozumieją, bądź po prostu zastanawiają się, jak on dokładnie działa, to dajcie znać w komentarzu, tak? Tak jak mówię. Dodatkowo tutaj na zaklinaniu ściana ognia, drugi był lodowe ostrze. Pierwszy raz jak pokonywałem Lilith, to pokonywałem ją w ten sposób, ale teraz na tych próbach dzisiaj już doszedłem do wniosku, że lodowe ostrza lepiej wychodzą, ponieważ ten meteoryt bardzo szybko się odnawia. Co za tym idzie, szybciej nakładamy kolejne źródło podpalenia, więc nasz X-fal szybciej się detonuje, po prostu częściej to robi. Może zrobię jeszcze inną konfigurację na ten meteor, żeby tylko działać meteorem i opierać się głównie na obrażeniach od niego, ale jeszcze po prostu nie wiem, czy będę to robił, bo chcę jeszcze inne konfiguracje na inne żywioły stestować. Tutaj jeszcze chciałem Wam zaznaczyć, że miałem eliksir odpalony na obrażenia od trafień krytycznych 25%, taki brązowy, może go mam jeszcze? O, nie mam. Najlepsza miksturka, najlepszy eliksir tutaj byłby albo do trafień krytycznych ten na 35%, czyli ten najlepszy, albo na szczęśliwy traf. Bo aktualnie, jak widzicie, na szczęśliwym trafie na meteorze mam 99% z barierą, a barierę mam prawie cały czas, bo nawet mogę użyć meteoru i z racji tego, że on ma czas odnowienia, to pasywka z umiejętności czarodziejki ochrona zapewnia nam barierę na 3 sekundy, więc jak używam meteoru, to mam barierę po prostu. Możliwe też jest, że tą konfigurację dzięki temu, że będzie meteoryt dawał nam barierę, taką jak teraz tutaj widzicie, możliwe, że zrobię taką czarodziejkę na ogień już pod te tabelki rankingowe, pod gauntlet oparty na low life'ie, tylko nie wiem, czy będzie to dobre i czy będzie to wykonalne, ale planuję coś takiego zrobić. Ale to jest jakby taka już abstrakcja, bo raczej większość ludzi takiego buildu po prostu nie będzie chciała, bo on jest troszeczkę specyficzny do grania, ale to tak mniejsza, wybiegłem teraz myślą trochę. W każdym bądź razie tutaj lodowe ostrza, na pewno na pasku chcemy mieć lodowe ostrza, ponieważ chcemy, żeby nasz Talrash prokował 3 staki do dodatkowych obrażeń, tak, multiplikatywnych. Za każdy żywioł dostajemy 15% razy obrażeń, tak? 15% razy więcej obrażeń.
Co za tym idzie, obrażenia od lodu musimy jakoś nakładać i lodowe ostrza są do tego idealne. Zwłaszcza że lodowe ostrza mamy na rozwinięciu, które powodują, że skracają nam czas odnowienia pozostałych zaklęć, jak i również za każde lodowe ostrze, które jest przyzwane, dostaniemy 3% razy obrażeń. Więc tak naprawdę to by było chyba wszystko w tym materiale. Może nawet troszeczkę za dużo tutaj powiedziałem, ale chciałem jakby, żebyście wiedzieli, że to jest konfiguracja pod bossy, a pod dungeony już takie setki, żeby biegać w miarę spokojnie, będzie inna, bardziej defensywna, bo tutaj jakby stricte obrażenia są wrzucone. Także tyle ode mnie. Jeżeli materiał się podoba, to zostaw lajka. Jeżeli nie subujesz, a jakby chcesz widzieć więcej kontentu z Diablo 4, to subskrypcja, nic nie kosztuje na YouTubie. I również zapraszam na transmisję live na Twitchu, gdzie wszystko to, co widzicie, praktycznie dzieje się również i tam. Także, jeszcze chciałem powiedzieć, że aktualnie w klanie mamy ostatnie miejsca i oczywiście wszyscy ci klanowicze to nie są aktywni użytkownicy, jak i również nie są to wszyscy użytkownicy, którzy wchodzą aktywnie na Discorda, więc jeżeli będzie po prostu więcej aktywnych chętnych do gry wspólnej, gdzieś tam z ludźmi z naszego Discorda, z naszego klanu, to zapraszam, bo jeszcze nie wiem, jak to rozwiążemy, czy założymy po prostu drugi klan, czy będziemy wyrzucać z tego klanu mniej aktywnych, bądź tych, którzy nie mają Discorda. Jeszcze tego nie wiem, ale w każdym bądź razie aktualnie zapraszam wszystkich zawodowi amatorzy. Po prostu wystarczy w klanie, w zakładce klan wysłać zaproszenie, ja zobaczę i pewnie zaakceptuję, ale jeszcze właśnie nie wiem, bo muszę się dogadać z zastępcami, że tak powiem, jak rozwiążemy tą sprawę. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia na Twitchu bądź w innych materiałach. Na razie.